Kochani, witam bardzo serdecznie w kolejnym dniu naszych warsztatów tanecznych w naszej szkole tańca. Dzisiaj dzień wyjątkowy. Chciałoby się powiedzieć nawet historyczna chwila, ponieważ po siedmiu latach starań nasze zaproszenie przyjął sam wielki Marcel, mistrz tańca współczesnego. Ale najlepsze zostawiłem sobie na koniec. Moi drodzy, to właśnie dziś, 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 dwoje z was dostąpi zaszczytu bezpośredniego obcowania z wielkim Marcelem. <laughs> A jak wiecie, Marcel słynie z niekonwencjonalnych, jakże skutecznych metod nauczania. W ciągu pięciu minut jest w stanie nauczyć tańczyć każdego. Dosłownie każdego. Wobec tego może na początek wybiorę dwie osoby, które wyraźnie odstają od grupy. Michał Platfus, czy jest? Gorące oklaski dla Michała, bardzo proszę.
Jestem, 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 jestem.
Zapraszam cię serdecznie. Gorące oklaski to jest Joanna! Joanno tutaj. Michał, Joanna, poznajcie się. Ej, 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 pryr szalony. Wystarczy, wystarczy.
Patataj, patataj.
Panie, panowie, przywitajcie go gorąco. Jest z nami wielki, nieokiełznany mistrz tańca współczesnego, wielki Marcel! Zapraszam bliżej. Michale. Marcel. Laszpongi.
Ok.
Dobra.
Je que le la part des yeux, je sais soit les corps des les pattes, les partons, les pépites la compte des les moi. <laughs>
Strasznie piją mnie kalesony.
Ok. Qu'est-ce que c'est la part de la télévision araignée? Ok. Qu'est-ce que la part de no Macérac, no Piruc, no Kochanek, no Agurolan.
Na czas trwania tej lekcji zapomnijcie o wszystkim, czego do tej pory zdążyliście się o tańcu nauczyć.
Ok.
Dobra.
Qu'est-ce que c'est la part Jean Le Ton?
Że, że pan pan?
Qu'est-ce Qu'est-ce que c'est la partie pompon?
Jak masz na imię?
Joan.
Joan, qu'est-ce que c'est? Joanna, ah oui. <laughs> Joanna. Ok. Oh.
O kurde.
Qu'est-ce que c'est la partie?
A ty, Łosiu?
E, Mi, Michał, e, Mi, Michel.
Łukasz.
Ok. Il y en a que le pardon, le je l'offre de laisser que que les moi, que les moi, que les moi, le pardon, laissez faire tout aérobic.
Rozpoczynamy lekcję od rozgrzewki.
Oui, oui. Ah non, oh, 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 oh. Attention. Ah oui. Ah, attention, attention. Ah, brut.
Obrót.
Ah, brut. Oui, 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 bravo, bravo. Ok, attention, attention. Que que c'est la mal à les R.
Wyrównajmy oddech.
Publicain. Il y en a. Oui, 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 il y en a, il y en a, ok. Ok, je suis la part du time, le part du cul, le feu, listen one, que les moi, que les moi.
Spójrzcie na mnie, teraz zaprezentuję jeden z prostszych układów, który kiedyś, bardzo dawno temu pokazał mi mój wuj, który teraz wyemigrował, jest w Wenecji i sprzedaje tam
Que je l'envoie la partie, le long, le la partie.
paprykarz szczeciński.
Ok, attention.
Dobra.
Encore les gens, les parties, les gens ont l'essence. Ok, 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 c'est la part de là. Qu'est-ce que c'est la vidéo? Il y en a, bravo. <laughs> Ready? Encore, encore.
No, a?
Ah, ah.
Już? A? To, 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 to.
Quand les gens, les parties, les corps, sont les sous. <laughs> Bravo, il y en a. <laughs> Il y en a. Qu'est-ce que je la peur de la... Non, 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 non.
Joanno, jesteś giętka jak struna.
<laughs> Ok, Michel.
Dobra, Łukasz.
Ready? Encore les parts des gens, les tout, les parts des sous.
Co? Ale co?
Non, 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 mais les pétins!
Co?
Qu'est-ce que c'est là pour la danse?
Non, non, non. <laughs> Wypierdolą. Ok, ok. Oh, qu'est-ce que c'est la part? Qu'est-ce que c'est la part de Mich? Le bye bye, le teuf, feu, feu la part de la manie.
Czas to pieniądz, muszę lecieć na kolejną lekcję, ale bardzo was polubiłem. Pora się rozliczyć. Wezmę tylko pięćset złotych od osoby w gotówce.
<laughs> Michel? Ile?
Łukasz?
Un, deux, trois, czterysta. Ah, non, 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 give me, give me, give me, give me.
Eee, dlaczego?
J'ai parlé avec l'idiot de le partout.
Dlaczego?
Jesteś tępy, jeszcze stówka.
No. Joanna, la manie.
Oui.
Pieniążki?
Nie mam.
Qu'est-ce que c'est, Nemam?
No money.
Oh non, non, qu'est-ce que c'est le père de Nemani?
Co to znaczy, że nie masz pieniędzy?
Le, le père, je le veux des situations.
Nie mam.
Zastanówmy się zatem, jak inaczej rozwiązać tą sytuację.
<laughs> Joanna, qu'est-ce que c'est le père que le moi, le peu privat de leçon? <laughs>
Kochani moi drodzy, pragnę was uspokoić. To jest jedyna okazja do tego, żebyśmy posłuchali, jak wyglądają prywatne lekcje u Marcela.
Qu'est-ce que c'est la part? Joanna, Joanna, oui.
Oui, oui.
Oui. Oh non. Joanna, qu'est-ce que... Oh non. Oh non, non, non. Qu'est-ce que c'est la part Joanna, la poupa?